Wołanie. Kiedyś byłeś blisko, mój Panie, słyszałem Twój głos w ciszy pól. Wschodzący dzień, w nocy mrok, czułem nad sobą Twój święty wzrok. Pycha jednak się w serce wkradła, myślałem, że wszystko wiem, dam radę sam. Nie klękałem już, nie szeptałem, drogi do Ciebie całkowicie zapomniałem. Szedłem ścieżkami według własnego rozeznania, zupełnie głuchy na ciche Twe posłania. Zamknąłem serce, zgubiłem sens, życie się pogmatwało. Nie było w nim miłości, Twojego tchu, tylko ból, pustka i przeraźliwy krzyk bez słów. Czy słyszysz, Panie, jak wołam z otchłani dna, gdzie dusza moja drży, a wokół łza? Będąc cieniem własnego cienia, pytam się Ciebie, czy pomożesz, bo dzisiaj proszę, bym mógł być i w Twoim świetle chcę znów żyć. Niech moje życie, co jest jak noc, się skończy, zły koszmar zgaśnie, a moje serce niech znów przy Tobie zaśnie. I choć zbłądziłem, dziś to wiem, nikt oprócz Ciebie nie potrafi mi pomóc, bo tylko w Tobie jest źródło i majestacie Twoim widać cel. Zmiłuj się nade mną, Panie.